Witajcie dzisiaj w takim vlogu w sumie halloweenowym. Nawet się ubrałam porządnie, a nie w piżamie tak jak zwykle. Zrobiłam sobie też herbatkę w takim sezonowym kubku. No i słuchajcie, pokażę Wam, jaki wymyśliłam outfit na tegoroczny Halloween. Generalnie szukałam czegoś łatwego do zrobienia i żebym nie musiała dużo rzeczy kupować do tego, no bo też nie idę na żadną przebieraną imprezę, tylko wiecie, tak dla siebie zrobić parę zdjęć, no i w sumie tyle. No i wymyśliłam, żeby zrobić Alice'ę z The End of the Fucking World, wersję tą, gdzie ma sukienkę w kwiaty i taką skórzaną kurtkę. No i właśnie wybrałam to, dlatego że my taką kurtkę posiadamy. To jest generalnie kurtka Mutsumiego, którą dostał od wujka i tak <laughs> naprawdę ani razu jej nie założył nigdy. Także pozostał mi tylko zakup sukienki i wymyślić coś z włosami. No i najpierw chodziłam po paru lumpach szukać takiej sukienki w kwiaty, ale nie było nic na tyle podobnego. Więc jeszcze przejrzałam stronę Mercari, która jest taka jak Vinted albo OLX, wiecie, że tam takie używane rzeczy sprzedają. No i słuchajcie, znalazłam. <clears throat> Znalazłam oto taką sukienkę. No nie zobaczycie całości w tym momencie, ale myślę, że wzór jest bardzo podobny do tego i kształt do tego oryginału. Mogłoby nie być tych żółtych kwiatów tutaj, no ale stwierdziłam, że to na zdjęciach jakoś się tam wyciemni, czy coś się z tym zrobi, więc nie jest źle. I dałam za tą sukienkę, słuchajcie, 3000 jenów. Także no nie była jakaś mega tania, ale stwierdziłam, że to nie jest taki zakup typu raz założę i nara, tylko w takiej sukience to tam jeszcze mogę pochodzić, także no mówię, dobra, no to już zapłacę te 3000, no bo jest naprawdę bardzo podobna. Jeśli chodzi o włosy, to nie wiedziałam, czy kupować taką jasną blond perukę, czy tylko samą grzywkę doczepioną, ale zdecydowałam się jednak na tą drugą opcję, bo w sumie moja długość pasuje, no blond może taki jasny to nie jest, ale no już niech będzie, więc kupiłam samą grzywkę właśnie na tej samej stronie co sukienkę i ona była tylko za 500 jenów. No i słuchajcie, trochę ryzykowałam z kolorem, no bo wiadomo, że na zdjęciu w internecie to może inaczej wyglądać niż w rzeczywistości. Co prawda przykładałam sobie, tak wiecie, te zdjęcie z komórki <laughs> do swoich włosów i wydawał się prawie identyczny, więc mówię, kupuję, dobra. No i generalnie ta grzywka mi dopiero dzisiaj przyszła. Jeszcze tej koperty nie otwierałam, także zaraz otworzymy i się przekonamy, jak bardzo trafiłam z kolorem. No, jaka ładna folijka. Króliczki.
Kurczę, wiecie co? Musiałabym to zobaczyć sobie się w lusterku tym, w ogóle to jeszcze jest taką profesjonalnie, w siateczkę taką jeszcze jakąś. Dobra, nie wiem, czy profesjonalnie była włożona, ale wiecie, ja muszę iść do lusterka sprawdzić, bo nie jestem w stanie ocenić. Chyba jest trochę inny odcień. Ale mięciutkie. A to są prawdziwe włosy, czy to są sztuczne? Ja nawet nie wiem. Ale normalnie takie mięciutkie, jakby to były prawdziwe włosy. Wiecie, ja nigdy nie miałam styczności z perukami, więc no nie znam się. Ale fajno. <laughs> Dobra, zaraz wracam. Dobra, byłam się przejrzeć w lusterku i jest inny odcień, ale nie jest źle. Jak na 500 jenów i na zamawianie z internetu bez takiego porównania, wiecie, no to jestem zadowolona z zakupu. I myślę, że na zdjęciach, jak ja i takie trochę poprzerabiam kolorystycznie, to i tak nie będzie tego widać. No i teraz pozostaje mi w ogóle obcięcie tej grzywki krócej, co mnie trochę stresuje. Co prawda mam jakieś tam doświadczenie w obcinaniu grzywki, bo sama sobie też kiedyś obcinałam. A i tak mnie stresuje. Dobra, na dzisiaj to w sumie tyle, co chciałam powiedzieć. Cały outfit Wam pokażę jutro, jak będziemy robić zdjęcia. No i co? Do zobaczenia za chwilę. No i witam Was już dnia następnego. Wczoraj obcięcie tej grzywki to był w ogóle dramat. I w ogóle jest za dużo tych włosów na tej grzywce, wydaje mi się, do moich włosów w porównaniu. I wygląda to śmiesznie. Dziwnie się w ogóle czuję, chodząc w tej grzywce publicznie. <laughs> Jak debil, no ale mówię, dobra, trudno. No i tak to się prezentuje, słuchajcie. No nie jest najlepiej, myślę, że więcej tej grzywki nie założę po prostu. No, w każdym razie pokażę Wam, jak się prezentuje mój cały outfit. No i tak myślę, że nie licząc tych włosów, to cały outfit całkiem nieźle mi wyszedł. W ogóle zapisałam sobie kilka kadrów z serialu, żeby zrobić takie zdjęcia. I w ogóle jestem bardzo zadowolona z dzisiejszej pogody, bo na tych zdjęciach też było tak pochmurnie. No i dzisiaj też jest taka idealnie pochmurna pogoda, także to nam się udało. No i teraz wszystko w rękach Mutsumiego, żeby takie zdjęcia zrobić. Słuchajcie, teraz w ogóle w Starbucksie jest do kupienia takie sezonowe halloweenowe frappuccino, które jest całe czarne i można sobie wybrać z jakimś dodatkiem, jakim się chce. Znaczy, no nie jakim się chce, są cztery do wyboru. Chyba jakiś pudding dyniowy, coś z matchą i jeszcze jakieś dwa. No i dzisiaj jest ostatnia szansa na kupienie tego, bo jest 31 października. No i poszłam sobie kupić i wybrałam z matchą. I słuchajcie, na zdjęciu to wyglądało, że to było całe czarne i ta matcha to tam była gdzieś tam na spodzie. A ja to kupiłam i to, słuchajcie, jest całe zielone. I to czarne jest tylko na samym dole. Także w ogóle zupełnie wygląda inaczej niż na zdjęciu. No trochę jestem rozczarowana, ale zaraz zobaczymy, jak smakuje.
No dobre takie w sumie, ale wiecie, bardzo słodkie. No czuć tą matchę. No drugi raz bym nie kupiła, w ogóle jestem zawiedziona strasznie tym kolorem, bo miało być czarny, a słuchajcie, jest zielony. No. W ogóle tak to piję i mi się przypomniało, że widziałam ostatnio reelsa, że te papierowe słomki wcale nie są lepsze, bo żeby nie namokły, to są nasmarowane w środku jakąś substancją, która jest szkodliwa i dla człowieka, i dla środowiska. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale chyba zacznę nosić swoją taką metalową. Dobra, zdjęłam już tą grzywkę, bo szczerze mówiąc trochę mnie gryzła w czoło. No, skończyliśmy robić zdjęcia, nawet się jakieś tam podobne chyba udało zrobić. Jak ja tam trochę w kolorze jeszcze obrobię, żeby były podobne do tych screenów, to może coś z tego będzie. No, także wracamy. Chyba jeszcze pójdę do sklepu po jakieś zakupy, jak już tu jesteśmy. No, tyle w sumie. Nie wiem, czy nagram coś w sklepie, czy nie. No, tyle. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.